Cześć kochani, nazywam się Daria, chciałam Was zaprosić do mojego nowego kanału. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej. Lubimy podróżować, lubimy się dobrze bawić, jest nas czwórka. Obecnie jesteśmy w Bangkoku. Jestem teraz tutaj w hotelu przy basenie. Jest to nasz już siódmy pobyt w Bangkoku, więc troszeczkę znamy. Chcę Wam pokazać Bangkok nietypowo turystyczny, w tym sensie, że nie będę tutaj pokazywała typowo atrakcji turystycznych, ze względu na to, że my już byliśmy i no nie chcemy powielać, tak? Pokażę Wam tutaj, jak można fajnie spędzić czas, niekoniecznie by chodzić po takich utartych szlakach, tak? Znajdziecie tutaj polecenia typowych atrakcji turystycznych, bo jak się jest pierwszy raz, to jak najbardziej warto odwiedzić, ale jeśli już jest ktoś któryś raz, bo to wtedy skorzystać z tych moich polecajek, które tutaj dzisiaj Wam pokażę. Co potrzebujecie, żeby się tutaj dostać? Tak naprawdę paszport. Paszport musi być ważny 6 miesięcy od daty wylotu, tak? Jest potrzebna wiza, ale wizę dostajecie na lotnisku. Jako jesteście turystami, to dostajecie wizę jednokrotnego wjazdu, która jest ważna przez 3 miesiące i możecie tutaj przebywać 60 dni. Będziecie chcieli przebywać dłużej, musicie najczęściej po prostu gdzieś wyjechać chociaż na jeden dzień i znowu dostać tą wizę. Jak się tutaj dostać? No wiadomo, samolotem, tak? I zawsze kupujemy po prostu bilety bezpośrednio u przewoźników. Warto po prostu szukać z wyprzedzeniem. 3-6 miesięcy to jest takie minimum, ponieważ loty do Tajlandii nie należą do najtańszych. Te czasy, kiedy było to powiedzmy poniżej 2000, to już zdecydowanie minęły, tak? Za pierwszym razem lecieliśmy za tą kwotę. Na miejscu te ceny są zdecydowanie atrakcyjniejsze niż na przykład w Polsce, więc polecam. Lecąc do Tajlandii warto jeszcze, znaczy do Bangkoku konkretnie, tak, bo w Bangkoku jest dobrze rozwinięty transport publiczny. Jest tutaj kilka stacji metra. Za pierwszym razem jak byliśmy, to poruszaliśmy się nim. No wiadomo, że zawsze gdzieś trzeba dojść, ale ogólnie jest dobrze skomunikowany. Jedną z najbardziej takich popularnych form transportu są taksówki po prostu. Nie funkcjonuje Uber, jest Grab, ale to jest taka faktycznie taka sama aplikacja. Można oczywiście też jeździć taksówkami, ale zaznaczam, że nie włączają taksometru. I po prostu możecie czasami się zdziwić, ile zapłacicie za przejazd, więc warto zawsze ustalić cenę wcześniej. Jest to tak naprawdę w naszej ocenie najlepsza forma transportu. Taksówki, one są też realnie dosyć tanie, tak? A dojedziecie zawsze pod wybrany punkt, nie musicie szukać niczego i możecie się spokojnie po prostu relaksować zwiedzaniem. Oglądajcie, zapraszam Was.
Witajcie, kochani. Dostałem parę minut na wizji, więc wykorzystam to na opowiadaniu o jedzeniu tajskim. No bo jak ktoś mnie zna, to wie doskonale, że ja tutaj przyjeżdżam głównie jeść. No i powiem tak, że to jest jedna z większych atrakcji w Bangkoku. Jestem już po dwóch pad thaiach, mimo tego, że minęły 2 dni. Dzisiaj pewnie będzie trzeci, ale no przede wszystkim jest to kuchnia dla miłośników owoców morza, więc jeżeli lubicie ośmiornice, kalmary, krewetki, no to na pewno znajdziecie tutaj jedzenie dla siebie. Poza tym to jedzenie jest generalnie bardzo tanie, bo porcja pad thaia kosztowała tutaj 100 batów, czyli jakieś 12 zł. Więc naprawdę można sobie pozwolić na bardzo dużo przyjemności w tym zakresie. No i oczywiście Tajowie, tak jak my, no tak jak generalnie wiemy, nie tylko są dobrymi elektrykami, kierowcami, ale też są bardzo dobrymi kucharzami. Praktycznie nie jedliśmy tutaj potrawy, którą można byłoby zepsuć albo którą zepsuli. Wszystko jest bardzo dobre. No i mamy nadzieję, że będziemy dalej tutaj sobie jeść to, co lubimy. Tyle.
No hejka, jesteśmy na lotnisku Chopina i lecimy do Bangkoku. Yo. No, jestem trochę przeziębiona, wyglądam jak wyglądam, ale mam nadzieję, że lot będzie szybki, krótki. No krótki może nie jest, bo lecimy teraz do Wiednia, mamy 2 godziny czy półtora godziny na przesiadkę i bezpośrednio do Bangkoku chyba 10 godzin, więc w sumie patrząc na ogólnie to nie jest źle. Hello, trzymajcie się. Pa.
Czas się przygotować na 10 godzin lotu. Dobranoc.
No, wylądowaliśmy w Bangkoku. Czekamy teraz na bagaż. Przed nami ile? O 13 wylecieliśmy z Poznania, a teraz, znaczy pociągiem jechaliśmy do Warszawy, więc w sumie jakieś 20 godzin w podróży, ale nie jest źle, mamy bardzo dobre połączenie z Wiednia do Bangkoku bezpośrednio, trzeba było się coś tylko do Wiednia. A teraz czekamy za bagażem. Tak to wygląda. I czekamy, to jest nasza torba.
Udało się. <laughs> Nie wiem. Mamy torbę. To teraz idziemy po taksówkę i do hotelu się wykąpać i na pyszne jedzonko. Torba jest cała? No, jest torba cała. Jest tylko poobijana masakrycznie. Jak zawsze. Teraz szukamy naszego transferu. Mamy między którym? Czwartym a piątym?
Trzecim a czwartym.
Trzecim a czwartym wyjściem. Jest tego sporo.
Czyli tam, gdzie najwięcej ludzi.
<laughs> Jak zawsze. Tu możecie kartę SIM wymienić sobie, znaczy kupić. Mamy czwarte. Chodzimy. Czwarte. I jest tam trzeci, czyli gdzieś tu nasze powinniśmy.
Dobra, teraz szukamy intensywnie.
<laughs> O, zobaczcie. Tu jest tego tyle, nie? Gdzieś tu jesteśmy. No, no, no. A. Gdzieś powinniśmy... O, jest, zobaczcie, ile tutaj tego jest. <laughs> Poszukajmy sobie. Szukamy taksówki. Szukamy. O! Gdzieś idziemy na tę taksówkę, ciekawe gdzie. O Boże. Hej.
Dobra, trzymaj to.
No, trzeba, aha. Witamy w hotelu. Jesteśmy już w hotelu. Ale no, niezły ten hotel. Fajnie. No. I nic nie widzimy. Kartę oczy musisz włożyć.
Bach.
Aha. No. Nie jest źle. A jaki mamy widok? Musimy mieć na to. O, super. Ładny jest widok.
Jeszcze
Jesteśmy owoce. A tu jaka ładna.
Nie chciała pani ode mnie depozytu.
No, widzisz, zaufała ci. <laughs> Szliśmy na kolację. Obiad.
Obiad kolację.
<laughs> Obiad o kolację. W naszej ulubionej restauracji KC, to jest nazwa hotelu. O, panie. Niezdrowa Coca-Cola oczywiście musi być. Without ice.
Without ice, okay?
No.
No ice.
No ice. <laughs> Thank you. I zobaczmy, jakie są ceny. Zadziwiająco tanie. Nuggetsy, które jedli dzieci ostatnio, nawet nie najgorsze. 89 to jest ile? 8, 9, 10 zł niecałe, nie?
10 zł.
Masakra. Tanio. Ale pad thai jest... Gdzie jest pad thai? No i zobaczcie. 110 to jest jako, liczmy tak, jako 11, 12 zł, nie? Tak można do 1 do 1. Mniej więcej.
No, 12, 13.
12 zł, 13. Albo tutaj coś z krewetkami 150, czy jakieś 17 zł. No myślę, że w Polsce <laughs> nie jest to.
Bierzecie rodzinę na obiad, jesteście królem życia, nie?
<laughs> No. Tak. Dziękuję. Thank you. O. Chcę tutaj jeszcze przyjść, bo tego nie jadłam. I jeszcze pewnie przyjdziemy. Taki zestaw owoców morza. Ale też są tutaj dania na śniadanie po prostu, nie? Mamy omlet, jajka, bo to jest ogólnie restauracja hotelowa. Takie hotel to jest dwugwiazdkowy? Trzygwiazdkowy?
3, 3, 3.
Trzygwiazdkowy hotel, nie? Ale mają mega, mega dobre jedzenie. Więc polecam. Jem pad thaia pierwszego, nie pierwszego w tym roku, no któregoś, ale pierwszego teraz w Bangkoku. Chyba po to tutaj przyjechaliśmy kolejny raz, co? No powiem, że... Ojej, mega. Weź spróbuj. <laughs> Tak. No. Jemy. <laughs> Jedz. Jedz, jedz, jedz.
Szkoda gadać. Takie dobre.
<laughs> Szkoda gadać. No.
Pycha. Pycha, pycha. No po prostu naprawdę ta restauracja jest najlepsza na Pattaya. Szczerze nie wiem, ile jest więcej. My głównie tutaj jedliśmy tylko Pattaya, nie? Zawsze tu przyjeżdżam na Pattaya. No. Polecam. O! To jest ten hotel i tutaj jest ta restauracja. Tak wygląda.
No to taki budżetowy
No, taki budżetowy hotel. A tutaj byłam kiedyś na masażu i ogólnie jest spoko. Mogło być. Może być. No, że tak powiem, zachęca widok, <laughs> jak się tutaj idzie. No.
Tajlandia jako jedyne państwo w regionie Azji Południowo-Wschodniej nigdy nie była skolonizowana. Co prawda ulegała silnym wpływom państw kolonialnych takich jak Francja czy Wielka Brytania, które kontrolowały państwa ościenne, ale nigdy nie utraciła niepodległości.
Weszliśmy do sklepu 7-Eleven i tutaj mamy o smaku sushi. No. Nie chcę spróbować. Co jeszcze mamy?
To są chyba solone zwykłe.
A to będą solone zwykłe. A to barbecue, no to spoko. To są chyba to są te, co ja lubię. Zapomniałam nazwy.
One kosztują 2,50. Nawiasem mówiąc.
No, 22, czyli jakieś 2,50. No to niedużo. Ale tak to o. Smaki chyba nie ma.
Bierzemy jakieś chipsy?
Możemy wziąć. To weź te moje, bo ja lubię, nie? 7-Eleven to jest coś takiego jak u nas Żabka. Podobno są te dobre. Podobno to jest dobre, chociaż nigdy nie jadłam, ale polecano mi. Czy jest faktycznie, no to nie miałam okazji spróbować. No, to jest 7-Eleven.
Taki McDonald's do Polski, nie?
Odpowiednik. Tak, ale to jest odpowiednik Żabki naszej, nie? <laughs> Czyli wszystko jest, tylko tańszej.
Tańszej.
No. Dobra, idziemy do hotelu szukać.
Uwaga, jedzie.
Idziemy szukać hotelu. Znaczy, gdzieś tutaj podobno powinien niedaleko nasz hotel być. Masaż, wymiana. Wszędzie można wymieniać pieniądze. Znowu masaż. Kogo chcecie?
Kończymy nasz dzisiejszy piękny dzień, w którym przylecieliśmy do Bangkoku. Zdążyliśmy zjeść przepyszną kolację, przywitać się z naszym ukochanym miastem, a tymczasem życzę Wam miłego dnia i zapraszam do polubienia oraz do subskrypcji. Trzymajcie się, kochani, pa!